Hej, mam na imię Ola i witam Was na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na produktywny weekend ze mną. Tutaj jest moja lista zadań do wykonania przez ten weekend, chociaż tak naprawdę są to zadania na cały tydzień, po prostu im więcej zrobię w weekend, tym lepiej. Zrobiłam już dzisiaj ciasto z nerkowca i soczek z grejpfruta, także jestem gotowa, mam moje napoje, mogę się zabierać do roboty. Tak wygląda moja lista zadań na ten tydzień i jak widać jest tutaj sporo rzeczy. Ona jest w języku angielskim, dlatego że po prostu tak mi jest łatwiej. Tu odpowiadam, gdyby ktoś się zastanawiał. Studiuję po angielsku i pracuję jako lektorka angielskiego, także angielskiego używam w ciągu dnia więcej niż polskiego. A więc też tak po prostu już odruchowo piszę. No i mam tutaj zadania, w nawiasach jest taki szacowany czas, ile powinno mi to zająć. Tak wygląda nernik, który zrobiłam i jest naprawdę super, także myślę, że niedługo podzielę się również z Wami tym przepisem na kanale, ponieważ robiłam sernik z nerkowców pierwszy raz i po prostu przeczytałam kilka różnych przepisów i zobaczyłam, co tam się powtarza i trochę pozmieniałam <laughs> i tak oto wyszła moja wersja. Jest to sernik z nerkowców kokosowo-czekoladowo-kawowy i jest super. Także ja już napisałam esej i zaraz zabieram się za wykłady. Właśnie skończyłam wykład i quiz i idę teraz na spacer.
Właśnie wróciłam ze spaceru, był to bardzo długi spacer, jest już godzina 17, wyszłam z domu po 13, także bardzo długi spacer, zrobione prawie 18 tysięcy kroków. Także jestem teraz bardzo <laughs> zmęczona. Także zrobię sobie teraz obiad, będzie to zupa i później myślę, że zrobię kolejny wykład, przerobię z quizem i może przeczytam tekst na zajęcia z kultury popularnej. Nie wiem, czy będzie mi się jeszcze chciało. <laughs> Także zupa jest gotowa, zabieram się do jedzenia i będę też w tym samym czasie oglądać drugi wykład. Wykład i quiz zrobione. Już nie udało mi się przeczytać żadnego tekstu, ale to nie szkodzi, bo jutro też jest dzień, także dzisiaj już idę spać, a jutro od rana dalej działam. Hejka, witam Was w niedzielę. Jest godzina 10, właściwie już po 10. Zaraz będę jadła śniadanie, trochę sobie posiedzę, poleżę, poodpoczywam, w końcu jest niedziela, a potem wezmę się za moje rzeczy. Okej, jest już godzina 13 za chwilę, także koniec odpoczywania i czas wziąć się dalej za robienie rzeczy z listy, także myślę, że zacznę dzisiaj od tekstu na zajęcia z kultury popularnej i napiszę takie streszczenie tego, bo to jest jakby taka nasza praca domowa z tego przedmiotu. Trzeba to zrobić i wysłać przed zajęciami, żeby mieć zaliczoną obecność na zajęciach, więc to będę teraz robić, a co dalej, to się okaże.
Koniec. Szczerze mówiąc, tego drugiego eseju zupełnie nie chce mi się pisać, więc raczej już tego dzisiaj nie zrobię. A na te pytania do tekstów też mi się nie chce odpowiadać, więc myślę, że po prostu przeczytam Adorno i Foucault. I może zedytuję moje filmiki. Chyba tak zrobię. Ale najpierw jedzonko. Także postanowiłam wziąć się za obrabianie filmów. Świeczka jest, herbatka jest, także zabieram się do czytania. Skończyłam czytać, tak wygląda moja lista zadań na ten tydzień. Jest godzina 22, ja zaraz idę spać, także to jest koniec tego weekendu i również koniec tego filmiku. Zrobiłam więcej niż myślałam, że zrobię, także nawet pomimo tego, że był to taki chillowy weekend, to wciąż był bardzo produktywny, co bardzo mnie cieszy. Dzięki temu mam o wiele mniej <laughs> rzeczy do zrobienia w trakcie tygodnia. Będzie to bardzo lightowy tydzień. I tyle, co mogę jeszcze powiedzieć. Wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli Wam się spodobało. Zapraszam do zobaczenia innych moich filmików. No i do zobaczenia następnym razem. Cześć!